Syrop z mniszka lekarskiego, rośliny, którą wielu uważa za chwast, działa przeciwzapalnie i przeciwwirusowo, łagodzi kaszel i chrypkę, wspiera pracę wątroby i trawienie, działa moczopędnie, zawiera przeciwutleniacze, wzmacnia odporność, łagodzi dolegliwości skórne przy stosowaniu zewnętrznym. Dlatego dziś pokażę Wam, w jaki sposób przygotowuję syrop z mniszka lekarskiego, z tej wyjątkowej rośliny. Czy wiesz, że robię z niego również gnojówkę pod rośliny? Nagrałem już o tym osobny film, koniecznie go obejrz. Zaczynamy. Wiosna daje nam wiele, między innymi mniszka lekarskiego. Od zalania dziejów nasi dziadkowie przygotowywali syropy z mniszka, które służyły całej rodzinie w okresie przeziębień, zwłaszcza jesienią i zimą. Natura dała nam tę roślinę, a my powinniśmy korzystać z jej dobrodziejstw. Dlatego, aby przygotować syrop, zbierz z dala od dróg około czterysta kwiatów mniszka. Do syropu potrzebne będą wyłącznie jego główki, pozostałe części możesz wrzucić na kompost lub dodać do gnojówki. Zebrane kwiatostany wysyp na karton lub jakąkolwiek tackę na pół godziny, aby wszystkie żyjątka wędrujące w ich wnętrzu mogły sobie odejść. Następnie możesz delikatnie opłukać przygotowane główki mniszka pod bieżącą wodą, po czym wsyp je do garnka i zalej litrem zimnej wody. Gotuj przez około piętnaście do dwudziestu minut. Następnie, gdy wywar się ostudzi, przełóż do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Po upłynięciu doby nadszedł czas, aby przecedzić nasz wywar i rozpocząć gotowanie przepysznego syropu o wielu cennych właściwościach. Dokładnie przecedź przez sitko cały wywar. Następnie za pomocą widelca wyciśnij jego resztki z kwiatów, aby przystąpić do kolejnego kroku. Wstaw garnek z wywarem z mniszka, aby zaczął się już podgrzewać, a następnie gotować. Wsyp około kilograma cukru, a następnie mieszaj co chwilę, aby cukier się dobrze roztopił. Dodaj sok z dwóch cytryn. Jeżeli do środka wpadną Ci pestki z cytryny, wyciągnij je. Aby uzyskać syrop o gęstej miodowej konsystencji, gotuj na wolnym ogniu przez około trzy godziny do momentu, aż stanie się on gęsty. Jeżeli chcesz zrobić miód mniszkowy, gotuj pełne trzy godziny lub odrobinę dłużej. Gdy tylko konsystencja stanie się bardziej kleista, zakończ gotowanie. Bardzo ważne jest mieszanie wywaru podczas całego gotowania co jakiś czas, tak aby nie przywierał on zbyt długo do dna naczynia. Zbyt wysoka temperatura podgrzewania i brak mieszania mogą sprawić, że cała Twoja praca pójdzie na marne. Po upływie około trzech godzin syrop z mniszka jest już gotowy. Teraz wystarczy przelać go do słoika, najlepiej po miodzie z pasieki, zakręcić i odstawić pokrywką do dołu. Tak przygotowany syrop można przechowywać przez wiele miesięcy lub oczywiście stosować od następnego dnia. Samo zebranie kwiatów mniszka może być czasochłonne, jednakże warto wspomnieć, że występuje on na łąkach z dala od dróg publicznych w dość dużych grupach, co jest sporym udogodnieniem. Odrobina pracy i dobro natury dla naszego organizmu. Jeżeli film był przydatny, zostaw komentarz i oczywiście do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam.